Wiesz, jaki jest ukryty zarobek banków w ratach od dwa tysiące jedenastego roku? A taki, że w kredytach gotówkowych naliczają średnio od pięciu do dziesięciu procent za dużo kosztów odsetkowych względem tego, co powinny, bo konstruują umowy w taki sposób, że mimo tego, że jest zapis, że umowa jest zgodna z ustawą o kredycie konsumenckim, to bank i tak, i tak nalicza ci za duże koszty kredytowe względem tego, co powinien. Dlaczego tak się dzieje? Bo dziewięćdziesiąt procent osób nie czyta umów kredytowych, nie czyta ustaw o kredycie konsumenckim oraz nie czyta prawa bankowego, no i też nie ma świadomości tego, jak bank powinien konstruować i przeliczać prawidłowo raty kredytowe. Jaka jest skala problemu? No patrząc na statystyki, to co mamy w BIK-u i w raportach z GUS-u, to mamy jakieś siedem milionów umów kredytowych do podważenia. No i pewnie przychodzi ci do głowy, takie rzeczy bank robi? Tak, banki z premedytacją realizują takiego typu rzeczy, natomiast jest na to sposób, żeby sprawdzić, czy twoja umowa zawiera błędy, trzeba podesłać umowę na kontakt małpa patryk borzęcki kropka p l.